Cześć internecie, więc w końcu jestem po prawie miesiącu nieobecności. No ale niestety sesja nie wybiera. Szczęśliwie mam już wakacje i przybyłam z małym haulem książkowym. Wiele bibliotek oddaje książki za darmo, w tym miejska w mojej miejscowości. Potrafię z niej przynieść czasami bardzo dobre książki, bardzo ładnie wydane, dosyć stare. Niektóre z nich są w opłakanym stanie, ale mam zwyczaj ratować stare książki, dlatego zabieram je ze sobą. Podobnie zresztą robi moja biblioteka instytutowa. Ona również oddaje książki, które nie są już jej potrzebne, ponieważ kupiła nowe, albo te, które miała w swoich zasobach, są już nieaktualne. Wtedy wystawia książki w kartonie, w wypożyczalni, można zabrać je ze sobą do domu. Zdarza się, że są to również powieści. Kilka z nich będziecie mogli zobaczyć również dzisiaj. Więc zacznijmy. Pierwsza z książek, którą kupiłam w instytucie, ponieważ w instytucie na moim uniwersytecie również pojawia się pewien pan, który sprzedaje książki w bardzo nieprzyzwoitych cenach. Raz kupiłam Baśnie Tysiąca Jednej Nocy, wszystkie 9 tomów za 27 zł. No i to naprawdę była nieprzyzwoita cena. Pierwszą z książek, którą kupiłam w poprzednim miesiącu, jest Rezydencja Williama Flokera. Bardzo niewiele wiem o Flokerze, chociaż zdarzało się przerabiać niektóre z jego opowiadań na zajęciach i pomyślałam, że spróbuję. Wiem, że jest to trzecia część, zresztą przeczytałam na skrzydełku. Jest to trzecia część, ale można ją czytać niezależnie od pozostałych dwóch, więc jestem bardzo podekscytowana. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Kolejną książką jest Gorzki smak czekolady Lucullus Termanda. To nie jest oryginalna okładka, ponieważ książka, którą przyniosłam z instytutu, była w opłakanym stanie. Cały skład się rozpadał, wszystkie kartki były luźno, nie było okładki, ostał się tylko grzbiet, więc postanowiłam ją uratować i zaniosłam do introligatora i to jest efekt jego pracy. Zresztą jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. W dodatku pan introligator przyciął brzegi, które były dosyć poszarpane. Niestety, i tu możecie zobaczyć, co się działo dawniej ze składem, marginesy wewnętrzne były zbyt wąskie i po ponownym złożeniu tej książki już praktycznie ich nie widać. Ale jestem bardzo zadowolona z tego, jak pan introligator wykonał swoją pracę i nie mogę się doczekać, aż przeczytam tą książkę. Kolejną książką, którą przyniosłam, tym razem z Biblioteki Miejskiej, jest książka Krystyny Unichowskiej, Unichowski opowiada, czyli Tajemnice mafii antykwarskiej. Jestem szalenie podekscytowana, ponieważ mafia antykwarska, ludzie drodzy, bywam w antykwariatach tak często, że nic innego, tylko siąść do czytania tej książki. Ta książka również nie była w najlepszym stanie, nie miała grzbietu i ją również uratował pan introligator.
Bardzo ładny zielony grzbiet ze złotymi czcionkami. Jestem naprawdę zadowolona. Tu również pan introligator przyciął brzegi i co najważniejsze uratował mi wyklejkę. Wyklejka jest przecudna. Jestem szalenie zadowolona, że udało się to zrobić. Z obu stron. Jest naprawdę śliczna. Wiem, że książka ma ilustrację. O, pokażę Wam zaraz. Więc mam nadzieję, że uda mi się zrobić recenzję tej książki być może w lipcu, ponieważ czerwcowa lista książek jest już dosyć długa, ale w lipcu spodziewajcie się recenzji. Kolejną książką, którą przyniosłam, to jest Pianola Kurta Vonneguta. Vonneguta czytałam tylko jedną książkę i była to Rzeźnia numer 5. Nie byłam zbyt przekonana do jego twórczości, ale postanowiłam, że dam mu drugą szansę. Zresztą amerykańscy klasycy to twórczość, którą warto znać. Więc Pianola ma również bardzo ładne ilustracje. O proszę, taka na frontyspisie. Zresztą okładka bez obwolutu też jest bardzo ładna. Jest to stare wydanie, więc ludzie, jak ta książka pachnie. Nic tak mnie nie cieszy w starych książkach, jak ten niesamowity zapach. Więc tą książkę też mam nadzieję, że uda mi się zrecenzować w lipcu. Kolejnymi książkami, tym razem kupionymi, są książka Aleksandra Dumas, o nazwie której nie wymówię, bo nie znam francuskiego. Zapewne domyślacie się po okładce, jest to kolekcja wydawnictwa Hachette. Ale nie żałuję, że ją kupiłam, bo jest ładnie złożona i w dodatku ma ilustracje, te z pierwszego wydania, jeżeli się nie mylę. Są nieco ciemne, w poprzednich książkach były ładniejsze, ale mimo wszystko fajnie, że są. Książka jest ładnie wydana, ma fajne, fajne szycie, fioletowe, nieczęsto je się spotyka, zwłaszcza że bardzo ładnie pasuje do okładki. Zobaczymy, czytałam Trzech Muszkieterów, mam kolejnych kilka książek Dumas do przeczytania, więc być może będzie jakiś miesiąc czytania Dumas. Zobaczymy, jak to będzie. Następna, zakupiona w instytucie, jest to książka z serii Biblioteka Narodowa. Tutaj mamy Herberta Wellsa, Historia Świata. Mam już jego wehikuł czasu, zresztą oglądałam film i był bardzo dobry. Niestety książek Biblioteki Narodowej nie da się tak łatwo kupić, dlatego za każdym razem, kiedy widzę tego pana na stoisku w instytucie, dopadam książek z Biblioteki Narodowej, ponieważ są bardzo dobrze wydane. Nie tylko literatura zagraniczna, ale również literatura polska. Wiadomo, że wydawnictwo Ossolineum zostało sprzedane, więc nie wiadomo, czy kiedykolwiek jeszcze jakieś nowe książki z Biblioteki Narodowej się pojawią, dlatego warto je kolekcjonować. Zresztą bardzo często widać je w bibliotekach i uczniowie zawsze się cieszą, że 3/4 książki to wstęp.
Więc Biblioteka Narodowa. Historia świata, jak ją przeglądałam, wydawała mi się bardzo ciekawa. Jest napisana ładnym stylem. Bardzo się cieszę, że będę mogła ją przeczytać. I Middlemarch, George Eliot z serii Penguin Popular Classics. Jestem bardzo zadowolona, że udało mi się dostać książkę z Penguin Classics, ponieważ w Polsce są trudne do dostania. Oczywiście można zamówić je przez internet, ale koszty przesyłki zdecydowanie mnie od tego odrzucają. Skupiłam ją za niecałe 4 zł, więc wyczekuję, żeby móc ją przeczytać. Zresztą już zaczęłam, ale przed sesją i nie dobrnęłam zbyt daleko. Nie mam już angielskiego od roku, dlatego bardzo, bardzo się cieszę, że mogę chociaż w ten sposób nie zapomnieć tego języka. Zobaczymy. Jak na razie bardzo ciekawa książka. I w końcu ostatnie trzy książki. Pewna osoba na pewno czeka, aż o nich trochę opowiem. I tak, Kingo, o tobie mowa. Kinga przysłała mi trzy książki. Jedna z nich to słowniczek polsko-esperancki. Jedna z moich koleżanek uczy się esperanto i bardzo zachęcała mnie, żebym również zaczęła się uczyć, więc być może skorzystam z jej propozycji. I to już jest bardzo dobry wstęp. Kolejna z nich to swetry, swetry, swetry. Bardzo lubię dziergać różne rzeczy na szydełku i na drutach, a tutaj jest pełno różnych wzorów na swetry, więc zwłaszcza jesienią będę mogła się ucieszyć, żeby skorzystać z tej książki. I trzecia to książka etymologiczna Leona Przemyskiego Na tropie słów i rzeczy. Przeglądałam ją już trochę, bo nie mogłam się powstrzymać i widziałam tam kilka znanych mi nazwisk, między innymi Aleksandra Büchnera, więc naprawdę wyczekuję, będzie recenzja na pewno, zwłaszcza że ta książka cudownie pachnie, jest naprawdę niesamowita, więc niedługo kilka recenzji. Zresztą niedługo spodziewajcie się recenzji naprawdę, bo muszę skończyć jedną z książek, które zdecydowanie za długo czytam. Więc do zobaczenia wkrótce, spodziewajcie się zalewu filmików. Pa!